Czy wiesz, że twoje skromne sto złotych może zamienić się w milion? Brzmi jak magia? Nie, to procent składany, najpotężniejsze narzędzie finansowe, które działa dwadzieścia cztery na siedem, nawet kiedy śpisz. Wyobraź sobie, że inwestujesz te sto złotych, a twoja inwestycja rośnie średnio o dziesięć procent rocznie. W pierwszym roku masz sto dziesięć złotych, w drugim sto dwadzieścia jeden, a potem zaczyna się magia. Twoje odsetki generują kolejne odsetki, pieniądze zaczynają pracować dla ciebie. Jeśli co miesiąc dodasz do tego jeszcze tylko sto złotych i dasz czas, powiedzmy trzydzieści lat, twoja suma zamienia się w ponad jeden milion złotych. Nie przez ciężką pracę, ale przez mądre wykorzystanie czasu i procentu składanego. Zasada jest prosta. Czas, konsekwencja, reinwestowanie. To działa jak kula śnieżna. Na początku mała, ale z czasem staje się ogromna. Większość ludzi nie docenia siły procentu składanego, bo chcą mieć wszystko już, teraz, w tym momencie. Ty możesz myśleć jak inwestor i wykorzystać czas na swoją korzyść. Zacznij dziś. Daj swojemu sto złotych szansę stać się milionem. Obserwuj mnie po więcej takich wskazówek.